Cześć, z tej strony Dominik. Witajcie w kolejnym filmie na kanale Eko House. Czy wiecie, że od 2022 roku kontrole szamb i przydomowych oczyszczalni to nie tylko pomysł pojedynczych gmin, ale obowiązek ustawowy na terenie całego kraju? Jeśli wasza nieruchomość nie jest podłączona do kanalizacji miejskiej, ten film jest właśnie dla was. W 2025 roku przepisy nadal obowiązują w pełnym zakresie. Gminy mają obowiązek sprawdzać minimum raz na 2 lata, jak gospodarujecie ściekami. To wynik znowelizowanego prawa wodnego i dostosowania do unijnej dyrektywy ściekowej. Co konkretnie sprawdzają kontrolerzy? Przede wszystkim, czy macie aktualną umowę na wywóz ścieków z uprawnionym przedsiębiorcą. Ważne, ustne zapewnienia nie wystarczą. Potrzebujecie pisemnej umowy i dowodów płatności. Sprawdzają też częstotliwość wywozu. Dla czteroosobowej rodziny ze zbiornikiem 10 metrów sześciennych to zazwyczaj co 3 do 4 tygodni. Jeśli macie przydomową oczyszczalnię, wywóz osadów powinien odbywać się co 12 miesięcy zgodnie z instrukcją producenta. Bardzo istotna informacja. Jeśli w pobliżu waszej nieruchomości jest dostępna kanalizacja, macie obowiązek się do niej podłączyć. Zwolnienie dotyczy tylko właścicieli certyfikowanych biologicznych oczyszczalni spełniających normy lub miejsc, gdzie przyłączenie jest technicznie niemożliwe. Jakie grożą kary? Za brak dokumentów do 5000 zł, a za odmowę podłączenia do kanalizacji nawet 50 tysięcy złotych. Jak się przygotować? Uporządkujcie dokumenty, sprawdźcie, czy częstotliwość wywozu odpowiada liczbie domowników i zadbajcie o stan techniczny instalacji. Pamiętajcie, przepisy chronią środowisko, ale ich nieprzestrzeganie może Was sporo kosztować. Dlatego przed podjęciem decyzji warto porozmawiać z ekspertem. Wejdźcie na stronę ekohouse-oczyszczalnie.pl albo zadzwońcie pod numer 6 033 10919. Pomożemy Wam dobrać idealne rozwiązanie.